Tak się prezentuje nasz najnowszy nabytek na spocie. Jest to przerobiona pierwsza hopa na tej dużej linii, ponieważ poprzednia była po prostu za blisko i się z niej przelatywało, plus też była dość nudna, bo nie miała w ogóle żadnego kątu, tylko to był taki lotniskowiec troszeczkę. Lądowanie też będzie dużo większe niż to, które było wcześniej, plus owinę je taką siatką maskującą, żeby to w miarę wyglądało. Nie chce mi się go całego przebudowywać teraz już. Natomiast ten syf tutaj na pewno też będzie sprzątnięty, tak żeby to wszystko jakoś fajnie wyglądało. No i następna rzecz, będziemy się brać za naprawienie i odnowienie tej hopy z bandy plus tych dwóch następnych band. No i potem na końcu skończymy tą ostatnią hopkę. Naprawimy troszeczkę kąt, wybicia i przede wszystkim dobudujemy lądowanie. Myślę, że to będzie na razie na tyle z tej większej linii. Ta hopa sobie teraz musi wyschnąć i myślę, że niedługo będzie gotowa do tego, żeby po niej jeździć. Na razie ona jest jeszcze mega krzywa. To wszystko się naprawi, jak to troszkę podeschnie, bo na razie tam jest zbyt duże błoto po tej drugiej stronie nowej, którą teraz dorobiłem. Tutaj już starałem się tylko zrobić tył, żeby po prostu łatwiej było nam ją usypać. Myślę, że wyszedł całkiem spoko. Tutaj zostawiłem sobie miejsce, gdyby okazało się, że potrzebna będzie wyższa, ale podejrzewam, że po prostu to zetniemy w tym miejscu i nie będziemy się tym martwić. Tutaj na lądowaniu też mam zostawione miejsce, żeby dobudować.
Na wysokość myślę, że dołożę jeszcze dwie takie poprzeczne belki. Tutaj może coś na brzeg też dołożę. No i z ziemi chcę to wysypać tak, żeby ziemia troszeczkę wystawała nad ostatnią deskę, że w razie jakby ktoś walnął jakiegoś tam powiedzmy delikatnego case'a, to raz, że po prostu lądowanie na ziemi będzie na pewno łagodniejsze niż o deskę, a też na konstrukcję hopy nie będzie to za bardzo wpływać. No tutaj jeszcze trzeba sporo tej ziemi dosypać, ale myślę, że do następnego odcinka to będzie gdzieś tam ogarnięte. Wybicie dokończył mój brat, niestety tego nie nagrywał, dlatego nie mam tego na filmiku. No ale hopa była skończona, czyli wybicie, lądowanie było w miarę skończone, także no nie pozostawało nam nic innego jak po prostu rozpocząć testy tej hopy. Nie będę ukrywał, trochę się jej bałem, nie jestem jakimś super tutaj zaawansowanym budowniczym hop, dlatego ja to wszystko buduję na oko, tak jak mi się wydaje, że będzie dobrze. Na szczęście był z nami Kamil, którego serdecznie pozdrawiam, który zdecydował się, że przetestuje tą hopę jako pierwszy. Niestety na następny dzień Kamil miał poważny wypadek na żarze na trasie Align, także życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia, no i szybkiego powrotu na naszego spota. Po kilku skokach Kamila stwierdziłem, że teraz pora na mnie, żebym ja teraz to skoczył. W końcu sam wymyśliłem tą hopę. No i jest to pierwsza hopa na trasie, którą buduję, także przydałoby się, żebym też ją teraz poleciał. Zajęło mi to kilka najazdów, no ale w końcu odważyłem się ją skoczyć. Nie były to skoki idealne, ale następnego dnia, kiedy nieco przerobiłem wybicie, trochę je wyrównałem i poprawiłem, skakało się już dużo lepiej, nawet odważyłem się skoczyć, polecieć od razu w jednym przejeździe całą linię do ostatniej hopki, pomimo tego, że w sumie nie była jakoś przygotowana do tego, żeby po niej jeździć. Po skoczeniu tej pierwszej największej hopy, lecąc dalej, Czułem się chyba za bardzo wyluzowany i trochę za wolno najeżdżałem ostatnią hopę, czego skutkiem było to, że spadałem po prostu z dużej wysokości, bardzo wolnej prędkości, co prawda dolatywałem, ale bardzo ciężko uderzałem o ziemię. No i skończyło się to tym, że po prostu rozwaliłem gwint w korbie. Był to rower mojego taty. Ten gwint prawdopodobnie był już też uszkodzony troszeczkę przez to, że bardzo często wykręcaliśmy i zmienialiśmy pedały. No i na tym zakończyłem swoje testy, ale możemy uznać, że hopa jest dobra i można brać za resztę linii. Także w następnym odcinku przerobię Shark Fina i te bandy, a potem w kolejnych odcinkach prawdopodobnie będą już loty po całej trasie, bo prawdopodobnie wtedy będzie już cała traska skończona razem z lądowaniem ostatniej hopy, razem z odpowiednim lądowaniem ostatniej hopy. Także to na tyle ode mnie, tutaj jeszcze zostawię Wam parę bonusowych klipów z małej linii, gdzie testowaliśmy też parę nowych hopek, których nie nagrywaliśmy, po prostu nagramy filmik, jak już będzie ta linia w miarę skończona i zobaczycie sobie, jak tam wygląda. Także pamiętajcie, żeby zostawić lajka, subskrypcję, włączyć powiadomienia, no i do następnego.